Jak przestać analizować? Jak przestać wiecznie myśleć? Jak przestać gnębić się problemami? Ja też jestem człowiekiem i też to przechodziłem. Mam nadzieję, że od tego momentu, od tego wideo będę potrafił przekazywać Ci więcej wiedzy. Będę potrafił to robić płynniej. Ja też jestem człowiekiem i też mam jakieś swoje blokady. Mam swoje jakieś cierpienia i bóle i nieraz ciężko było zacząć, odsłonić się. Mam nadzieję, że od tego momentu będzie mi to szło łatwiej. Nie mówię, że moje wcześniejsze filmy były bezwartościowe, ale były jakby poligonem doświadczalnym tego, abym mógł zacząć to robić. I od tego filmu chcę zacząć przekazywać głębsze rzeczy. Rzeczy bardziej wartościowe. I jeszcze więcej wiedzy chcę przekazywać. Liczę także na Twoją pomoc, na to, że dasz chociaż jakiś komentarz, jeżeli coś Ci się nie podoba lub podoba. Dasz jakąś reakcję. To dla mnie jest ważne, żeby na przykład wiedzieć, co, na przykład o czym mogę nagrywać, co kogoś gnębi, co kogoś stresuje, co się dzieje, co na przykład ja robię źle, czy jest, nie wiem, złe światło, czy jest słaby dźwięk, czy cokolwiek. Każda informacja zwrotna jest również dla mnie, Twoja pomoc jest dla mnie czymś wartościowym, czymś, czego potrzebuję. Mogę wtedy coś zrobić z tym, mogę coś poprawić, mogę coś zmienić, cokolwiek, mogę coś działać. Także ja nie jestem tylko sam, jesteśmy wszyscy i Twoja reakcja, Twoja odpowiedź na to nagranie jest dla mnie wartościowa. Jak przestać wiecznie analizować? Jak przestać myśleć? Jak przestać stale gnębić się jakimiś problemami, wymyślać nowe? Być może masz tak, że nie potrafisz skoncentrować myśli. Jedna nachodzi na drugą. Stale to wszystko się pogłębia, wiecznie analizujesz, myślisz dlaczego, po co, skąd to się wzięło, co będzie, co było. Nie możesz skoncentrować tych myśli. W tym nagraniu pokażę Ci, jak te myśli bardziej skoncentrować. Pokażę Ci pewne narzędzie, bardzo proste, bardzo proste narzędzie, które może nie rozwiąże Twoich wszystkich problemów, ale większość problemów jesteś w stanie sam rozwiązać tym narzędziem. To narzędzie jest naprawdę bardzo proste i pokażę je na koniec filmu i może Ci to rozwalić głowę, że dlaczego ja tego nie robiłem. Ale nasz mózg jest takim narzędziem, takim czymś, tak silnym, tak mocnym, że nie mamy nawet o tym pojęcia, nie potrafimy tego określić dosłownie, co posiadamy, co potrafi nasz mózg.
I niekiedy nie potrafimy go wykorzystać. I na przykład to narzędzie jest proste do wykorzystania. Ale jest to tak, jeżeli dziecku dasz superkomputer, to on raczej może nie potrafi zrobić z tego użytku. Jeżeli dasz ten superkomputer jakiemuś hakerowi czy jakiemuś informatykowi, on może stworzyć piękne, no złe rzeczy, różne rzeczy, ale może coś stworzyć naprawdę. I tak samo jest z naszym mózgiem. Każdy z nas ma mózg. Każdy z nas z niego korzysta. I mamy naprawdę ogromny potencjał w nas, w naszej głowie, który możemy wykorzystać. I nieraz coś, co wydaje się proste do wykorzystania, nie wykorzystujemy tego. Wracając do tematu. Jeżeli masz tak, że analizujesz, że wiecznie szukasz dziury w całym, wiecznie drążysz jakieś kłopoty. Na początek pomyśl o tym, skąd mogło się to wziąć. Zobacz, kiedy byłeś młodszy, albo teraz, albo wiele razy mogło ci się to zdarzać, coś się stało, coś cię zabolało, powstała jakaś trauma. I stało się to nagle, otrzymałeś cios, ból, nie wiedziałeś skąd, stało się to. Zobaczyłeś, że mogłeś to przewidzieć. Pomyśleć sobie, jak mogłem tego nie zauważyć? Jak? Dlaczego ja tego nie widziałem? Każdy z nas miał coś takiego. Nie? Doświadczysz jakiegoś bólu i myślisz, kurczę, tu byłem w swojej rzeczywistości i to się działo, przecież dlaczego ja tego nie widziałem? Żeby ochronić się przed następstwem takiej sytuacji, zaczynasz analizować. Szukasz tego, szukasz, bronić się przed tym, żeby to nie stało się znowu. Analizujesz, aby znowu nie doświadczyć tego bólu z zaskoczenia. I to nie jest nic w tym złego. To jest reakcja obronna i bardzo dobrze. Dobrze, że nie dajemy się zaskoczyć. Nasz umysł jest naprawdę silny. Musisz to wiedzieć. Jeżeli odpowiednio nim pokierujesz, to może dla ciebie zdziałać cuda. I w jaki sposób kierujesz swoim mózgiem? Jeżeli chcesz coś od niego, musisz po prostu zadawać mu pytania. I kiedy ty analizujesz, to ty zadajesz pytania. To cały czas są pytania. To jest klucz. Pytania to jest klucz. Zadajesz pytania swojemu umysłowi. Po co? Dlaczego? Jak to się stało? A co będzie? A co było? A to, a tamto. Stale zadajesz pytania. Chodzi o to, że odpowiednie pytania naprowadzą cię na to, co chcesz. Jeżeli ty będziesz chciał, nie wiem, więcej zarabiać, jeżeli zadasz odpowiednie pytania, to mózg cię naprowadzi i zrobisz to i zaczniesz więcej zarabiać. Jeżeli będziesz chciał schudnąć, to zadasz odpowiednie pytania sobie samemu i schudniesz, mózg ci w tym pomoże. Ja ci zaraz to wszystko wytłumaczę. No i weźmy teraz taki przykład. Ktoś na przykład boi się, że straci pracę i zaczyna analizować. Coś się stało, coś zrobił, jakiś błąd, nie wiem, nie wysłał gdzieś jakiejś faktury i boi się, że zostanie zwolniony.
Zaczyna to analizować. Dlaczego ja nie wysłałem? Dlaczego ja to zrobiłem? Przecież mogłem zrobić tak. Dlaczego ja nie zrobiłem tak? Mózg daje mu odpowiedzi, ale on siedzi w tym stanie. Dlaczego nie zrobiłem tego? Dlaczego tamtego? Analizuje nie to, co ma. I stop. Teraz pokażę Wam to narzędzie, te odpowiednie pytania, którymi można naprowadzić mózg na odpowiedź i pokażę Wam w dalszej perspektywie, jak to wykorzystać praktycznie na wszystko. Może, nie wiem, jeżeli ktoś ma chore dziecko, to może w jakiś sposób mu to nie pomóc, ale w takich przypadkach, kiedy na przykład boisz się, że stracisz pracę, boisz się, że coś się stanie, odpowiednio zadane pytania wyciągną cię z tej sytuacji. Nie będziesz miał wymówek po tym. Nie będziesz. To rozwiąże te twoje problemy. Pierwsze pytanie. Ten człowiek stracił pracę. Zastanawia się, co się stało, po co. Zaraz myśli, a tu rozmawiałem z Krysią, ona mówiła, że tak, w ogóle oni mówili, że będą zwalniać ludzi w tym miesiącu. Wcześniej już zrobiłem coś, on to analizuje. Stop, przerwijmy to. Zadaj sobie pytanie, jaki jest problem? Co jest problemem? Czym się martwię? Jeżeli masz te skupisko tych myśli, zadaj sobie pytanie, czym się martwię? Zlokalizuj, zdiagnozuj ten problem. Od razu skupiasz myśli w jednym miejscu. Martwię się tym, że stracę pracę, że mogę stracić pracę. Jesteś już tu. Drugie pytanie. Co mogę zrobić? Jeżeli wiesz już, że martwisz się tym, że stracę pracę, że mogę stracić pracę, to przeanalizuj, co mogę zrobić. Mogę zrobić, nie wiem, iść na rozmowę do szefa, mogę zrobić to, tamto. Zbierz wszystkie dane, wszystkie fakty, co możesz zrobić. Następnym pytaniem będzie to, co zamierzam zrobić. Podejmij decyzję. Obojętne, czy to jest odchudzanie, czy cokolwiek, to rozwiązuje praktycznie każdy problem, którym się martwisz, rozumiesz? Martwię się, że mało zarabiam. Jaki jest problem? Martwię się, że mało zarabiam. Co mogę zrobić? Zarabiać więcej. Mogę iść, nie wiem, do szkoły, zdobyć lepszą pracę. Mogę zmienić pracę. Mogę otworzyć swoją firmę. Co zamierzam zrobić? Otworzyć swoją firmę. Rozumiesz? I teraz mózg dalej pójdzie w analizowanie. Otworzyć swoją firmę. Kiedy zamierzam to zrobić? No właśnie, kiedy? Bo to już będzie jakby ostatnie pytanie. Czwarte pytanie. Kiedy? Na przykład za miesiąc, tak? I znowu mózg powie, kurczę, a jak ja mam otworzyć tą firmę, a co ja będę robił? I tak dalej, i tak dalej. Znowu od razu skracasz te wszystkie myślenia. Chcę otworzyć firmę. Co jest problemem? Nie wiem, jaką firmę otworzyć. Zbierasz fakty. Jaką firmę mogę otworzyć? Znam się na tym, na tym, na tym, na tym. Mogę otworzyć to i to i to. Co zamierzam zrobić? Otworzyć to. Kiedy mam to zamiar zrobić? Jak będę coś tam, coś tam potrafił, albo będę miał tyle i tyle pieniędzy. Co jest problemem? To, że nie mam pieniędzy.
Jak mam zamiar, co mogę zrobić, żeby mieć te pieniądze? Możesz odkładać. Do kiedy, co zamierzam zrobić? Odkładać pieniądze. Tyle i tyle do tego i tego czasu. I pach, i już masz odpowiedź. Już jakby rozwiązałeś swoje 4 problemy. Za każdym razem, kiedy będziesz analizował, myślał, badał jakieś niestworzone rzeczy, będzie natłok myśli, przerwij to, mówiąc stop, jaki jest problem, czym się martwię. Zadaj sobie to pytanie. Nie wymyśliłem tego ja. Zaczerpnąłem to z książki, którą czytałem bardzo, bardzo dawno temu i w sumie z tej książki najbardziej wzięło mnie właśnie to. Była to książka Dale'a Carnegie, Jak przestać się martwić i zacząć żyć. I były tam najróżniejsze metody, na przykład tego, że ktoś ma gorzej niż my, wiecie, że tam przestałem się martwić o to, że nie mam butów, kiedy zobaczyłem człowieka bez nóg. Tak? To tam różne były metody, ale to najbardziej mnie uderzyło i to naprawdę działa. Przestajesz analizować, kiedy zaczynasz się martwić i nagle mówisz sobie stop, co jest problemem? Czym się martwię? Od razu te myśli koncentrują się w jedno miejsce. Już nie myślisz o tym, o tamtym, o tamtym, a dlaczego to, a dlaczego to. Skupiasz się na swoim problemie. Nieraz musisz się głębiej zastanowić, bo ten problem wydaje się jakiś wielki, wiele ma jakby odnóg, tak? Że tu, tu, tu. Skoncentruj to całościowo, pomyśl, czym się martwię. I rozwiąż ten problem pytaniami i mózg podsunie ci odpowiedzi. Zawsze tak jest. On ci da odpowiedzi. Jeżeli nie będziesz wchodził głębiej w nim, w rozmowę taką, wiesz, że a może tu, a tu, a pamiętasz, co zrobiłem tam, a po co ja zrobiłem tamto. Co jest problemem? Jeszcze raz, wszystkie 4 pytania. Jaki jest problem? Co mogę zrobić? Czyli zbierz wszystkie fakty, co możesz zrobić. Co zamierzam zrobić, czyli podejmij decyzję. I kiedy zamierzam to zrobić. Podjąłeś decyzję, wyznacz sobie termin. Najlepiej, abyś powiedział to już.